Popatrzcie na to. Nie na Madzie, tylko na to. Popatrzcie na to niebo. To jest aż nienormalne. Ci, co wiedzą, to wiedzą. A my jesteśmy szury.
No więc wiedzą.
Pięknie jest, pięknie jest. Idziemy na plażę. Idziemy na plażę. Nie wiem, ile razy byliśmy. Można zliczyć na palcach dwóch rąk. No. <laughs> Tak więc idziemy na plażę. Jeszcze korzystamy ze słonka. No i mamy koniec sierpnia. Także jeszcze mamy fajne dni. Ciepłe w miarę. Od przyszłego weekendu już ma być piętnaście stopni, więc już się robi lipa. No ale niebo jest rewelacyjne dzisiaj. Totalnie rewelacyjne. Ani jednej chmury. Cudnie. Więc idziemy się opalać. I jak zawsze hulejki parkujemy sobie tutaj. I tu stoją. A tutaj przy wydmach opalamy się i siedzimy, bo tutaj mniej wieje jak tam nad samym pełnym morzem. Co tam, Madzia, jak se radzisz? <laughs> Świetnie, jak zawsze. Chyba nie będzie zimno, co? Już jest ciepło, jest godzina ósma rano. No my tak wcześnie przychodzimy na plażę i siedzimy w pół do prawie dwunastej, no jedenasta dwadzieścia. Potem szybko myk do kampera, przebieranie się, mycie, przebieranie. No i żeby o dwunastej się otworzyć. A jak nie przychodzimy na plażę, to wtedy idziemy szybciej na stoisko. Tak jak wczoraj byliśmy już o której? Przed dziesiątą czy o dziesiątej? A przecież co tak szybko, co tak szybko? No po dziewiątej, nie? Bo pogoda była słaba. No ale rewelacyjnie jest. No zobaczcie sami, jak tam pięknie widać to wszystko w oddali. Gdański, Sopoty i wszystkie inne kłopoty. No jest widok. Madzia jak zawsze na plaży ćwiczy. <laughs> Będą ćwiczenia? To co ty gadasz? Kto nie widział, to nie widział. Zapraszamy na TikToka albo na Insta.
Trzeba wykorzystać jakoś.
No pewnie. Ale jest cudnie. No my się jaramy takimi prostymi rzeczami. Mega. Także zaczynamy Kalanetics na plaży. Madzia i jej plażowanie, opalanie <laughs> w stylu fitness. Oczywiście syf. Wszędzie. Tu ostatnio byli na rowerach pod namiotami. Jakoś przedwczoraj. No i zapomnieli zabrać swoich rzeczy, nie? Butelek, jabłek, worków i całego burdelu. Ech, szkoda gadać. A wiem, że to oni, bo ich widziałem. A to dalej ćwiczy. Machasz do mnie? Papatki mi robisz? <laughs> Ale jest cudnie.
Można powiedzieć, że częściowo udało nam się zrealizować nasze postanowienie <laughs> no, wakacyjne o byciu na plaży, bo na tyle lat, ile jesteśmy w Helu, to i tak w tym roku jesteśmy na plaży bardzo często i dużo.
Noworoczne. <laughs> Wakacyjne. No. No.
No bo przychodzimy faktycznie się opalać, jak jest okazja, no i trochę po tej plaży pospacerowaliśmy. W zeszłym roku na plaży byliśmy dwa razy i to tak przelotem. Dwa lata temu to nie byliśmy na plaży w ogóle, jak byliśmy na, na, na Helu.
No.
Także ten, <laughs> nie jest tak źle.
Nie jest tak źle. W końcu, w końcu, ale w końcu po siedmiu latach zmobilizowaliśmy się, żeby wstawać rano i chodzić na plażę, żeby łapać witaminkę D trzy, bo witaminkę D trzy łapana z rana najlepiej się przyswaja, ta ze słonka.
Wakacje słabe, ale
A że słonko mamy, no, totalną, fajnie ten, bezchmurne niebo, więc korzystamy, łapiemy odporność, żeby na zimę nie chorować.
też, no to się przydaje. A poza tym w tym roku nam się udaje to dlatego, że nie jesteśmy aż tak zmęczeni, bo sezon jest y, taki spokojniejszy.
To się przydaje. No.
Bo zawsze byliśmy bardzo wypruci, po prostu przychodziliśmy, spaliśmy i spaliśmy do późna.
No dokładnie.
A teraz wstajemy wcześniej.
Mhm.
Nie całujemy się na wizji.
A dlaczego nie?
No nie, bo inni będą, inni będą zazdrościć. To jest jak z jedzeniem w samochodzie. Wiesz, że to nie kulturalnie jeść w samochodzie jak jedziesz, bo inni, którzy są głodni w samochodzie innym, mogą ci zazdrościć.
Co ty gadasz? No co ty gadasz?
No, tak nas uczyli w szkole. To śmieszne było, ale no takie, tak mówią zasady dobrego wychowania.
Boże. Pfuj. No dobra, sorry. No, dobra, to wyłączam i buziamy się.
No. Możecie się pocałować.
No i tak. Dwie i pół godzinki na plaży. Jakie słońce. Witamina D trzy nałapana.
No, pogoda piękna.
Pogoda piękna. Pełne lato. W końcu w sierpniu. Końcem sierpnia. A my jedziemy do roboty. A tam w oddali leżą nasze, nasi widzowie, nasi znajomi szury z Mszany. Pozdrawiamy was serdecznie.
Teraz oni się będą prażyć. Ciekawe, ile wytrzymają.
Oni gdzieś tam leżą. O, gdzie oni są? Oni tam są. Pozdrawiamy was. No i co? Szybka zmiana ubiorów, uniformów i do roboty.
Wszystko wzięli?
Wszystko chyba wzięli, nie? Lecimy do roboty, bo już jest dwunasta. Dzisiaj żeśmy się trochę spóźnili. No ale co zrobić, no. Zobaczcie, jakie to cudeńko stoi tak jeszcze. Zatrzymałem się, Magda już pojechała, ale piękne. No piękne. A jak z bajki. Szok. Ale ładny. Super. Za bałagan, ale chciałem pokazać nasz piekarniczek, który mamy. Zajebiście się sprawdza. Pizza marketowa, fajnie się opieka, fajnie wychodzi z niego.
Pod spodem jest taka chrupiąca, jak lubimy.
No dzisiaj trochę przesadziło nam się.
No trochę przesadziłaś, no ale jest i tak fajna. Także piekarniczek nam sprawdza się codziennie, dzień w dzień.
Używany codziennie piekarnik i jeden kartusz zużyłam przez miesiąc, nie? Na piekarnik.
Jeden kartusz, jeden kartusz przez miesiąc na piekarnik, bo drugi kartusz przychodzi tutaj na kuchenkę. Więc też poszło, bo też gotowała Madzia rosołki, zupki, duperele, nie? A jak ktoś by był ciekawy, to na drugim kanale Kamper Boho Team była recenzja tego piekarnika. I co tam jeszcze było? I, i piecyka gazowego prysznica. Takie coś dostaliśmy. Dzięki bardzo, widzu, widzowie z Lęborka.
Tego jeszcze nie piliśmy, chyba.
Czegoś takiego kaszepszcze. Czyli to jest stąd piweczko. To piweczko chyba, nie?
Mhm.
Jakiś pils, apa, niefiltrowane, niepasteryzowane. No bardzo, bardzo Ci dziękujemy. Wam. Wam, bo wy razem byli. No ale on dużo gadał, ona mało gadała jak Madzia.
No.
<laughs> Dzięki bardzo.
Jak co roku idziemy na imprezę. W zasadzie to niewiele imprez zaliczamy, bo z niewielą, niewielką ilością ludzi się spotykamy po pracy.
Ale dokładnie tak, ale z Gienkami co roku, raz w roku musimy się spotkać.
Musimy. Tak, taka tradycja. No.
To jest taka tradycja. Także idziemy do Gienków.
U, y, im, imprezować, bo mają urodziny. Tak samo z crafterami imprezowaliśmy, bo mieli urodziny.
Znaczy mieli urodziny, no także no. Także no z Piotrkiem i z Madzią też, bo mieli urodziny, to też są nasi widzowie, Litka i Piotrek też. No i kto tam jeszcze jest? I, i Szury z Mszany. Także mamy taką niewielką ilość. No i, i Roxana i Wojtek to też.
I jeszcze Gosia.
I Gosie.
I tyle.
No.
Nie, jest bardzo wąskie grono ludzi, z którymi spędzamy wieczory, bo i tak po połowie sezonu mamy tak pełną głowę tych wszystkich rozmów z ludźmi, historii życiowych.
No. Gościu jedzie po tych plastikowych tych. Chłopaki sobie tu porozkładali te, a on im tu będzie...
O. No.
Aj Boże.
Także kończymy. Nie będziemy nagrywać imprezy, bo imprez nie nagrywamy.
Nie, nie, nigdy nie nagrywamy integracyjnych spotkań, bo to bez sensu, nie?
No. Nie. Bo to są osobiste rzeczy. No.
Także miłego wieczoru wam życzymy, albo dnia, a my idziemy, a my idziemy jeść.
Albo co tam macie?
Pierwsza w nocy. Wracamy. Było miło. Dzięki bardzo, Gienki, za fajną imprezę. Idziemy spać, a rano do roboty. A tam stoją Wojtki, Ponitki i w ogóle. Nie wiem, czy ich widać. O, taka fura. Fajna fura. Tylko że ten telefon w nocy to tak słabo zbiera. No, fajną, Wojtek, masz furę. Idziemy, Lulu. Pierwsza jest. Więc trzeba iść, Lulu. Kurde, zimno się zrobiło. Naprawdę zimno się zrobiło. Ale Madzio dalej na letnio ubrana. Ale ła.
W zimie się tak nie ubierę.
No, w zimie się tak nie ubierzesz. Ładnie wyglądasz, fajny masz ten strój. Ja bardzo lubię fioletowy. Jesteś taka sporting. Dobra, lecimy do roboty dzisiaj wcześniej. No co zrobić? Trzeba. Jak trzeba, to trzeba. To trzymaj się ciepło. Ale jest zimno. Bo mało już kamperów, mało wszystkiego.
No, malutko, bo to już jest yy, końcówka sierpnia, proszę Państwa, więc jest tak jak jest. Cyk, pyk, szybka teleportacja i już jesteśmy w robocie. Jeszcze nikogo nie ma, bo jest bardzo wcześnie. Wszystko zamknięte. Wszystko. Każda jedna ta i restauracje. Wszystko. Myśmy dzisiaj przyszli o której? Dziewiąta jest? Chyba tak.
Nie, chyba nie ma.
Nawet nie ma chyba dziewiątej. Więc jesteśmy naprawdę wcześnie. Taka praca. <laughs> Ale ty dzisiaj jesteś ładna. Co mówisz? No jakaś musi być. Każda orze jak może, nie?
No, a ja tak. Ja tak orę.
No dokładnie.
Ja tak orę, Marek.
Robisz to, co lubisz. Mówiłem, że ładnie wyglądasz dziś. Szczególnie ładnie.
Dziękuję.
Aż proszę.
Fajnie, że ci się podoba.
Tak? Naprawdę? Po tylu latach? Hm.
Po tylu latach ci się podoba?
No, z przyzwyczajenia, Madziu. <laughs> Jak to ty mówisz.
No tak.
To wiszaj tam, wiszaj. No i co? Już mamy prawie, że tydzień nam został, nie?
No.
I, i troszkę.
Ale fajnie.
No, ale fajnie. Ten, ten tydzień ostatni będzie ciężki, bo to będzie wszystko D-Dayowe, bo D-Day przesunięty jest na ostatni tydzień sierpnia, więc będziemy mieli dużo, dużo ludzi.
Nawet nie wiecie, jak się cieszymy.
To nie, że dużo klientów, tylko dużo, dużo ludzi będzie, a to jest takie oczopląsu można dostać. Czyż nie?
I głowa pełna rozmów.
I głowa pełna.
Już mamy głowę pełną rozmów, nie?
No, no to pan przechodził, widz, pozdrawiam, nie wiem jak masz na imię. Taki, w moim wieku, no dobra, trochę starszy. Mówi, oj Marku, bardzo bitnie wyglądasz, chyba jesteś już bardzo zmęczony. Ja mówię, no jestem.
No.
<laughs> Także powoli kończymy ten sezon. Szefowa przyszła na kontrolę?
Sprzeda mi pan coś za darmo?
Za darmo? Proszę panią, za darmo w dzisiejszych czasach to nawet w py nie można dostać.
W naturze się odpłaca.
Hmm, no nie wiem.
Nie, ja jeszcze nie przekonałam?
Nie. Ale miga to świat.
To może na zapleczu.
Magda, nie gadaj taki głupot.
No co?
Kurde.
Nie ma klientów.
No, poplamiłaś już nową bluzkę. Idź ty, idź ty.
Jadłam.
No.
Jadłam.
A i tak ładnie. Ja uwielbiam fioletowy, dlatego to jest dla mnie mniam. Yeah. Ciężkie to cholerstwo.
Czekaliśmy na tą paczkę w czerwcu.
No, miała przyjść na działkę.
Ale niestety, niestety się nie udało, żeby doszła. Miesiąc później jest.
Jest. O Jezus, jaki on jest duży. Nie wyobrażałem sobie, że on jest taki duży.
Bo on miał być duży, miał być o dużej mocy, nie?
Bardzo duży. O ja. O ja cię. Patrz, jaki on jest wielki.
No.
O, jaki kosmos.
To nie jest jeszcze relacja z użytkowania, tylko szybki test, żeby sprawdzić, czy działa, bo mamy taki zwyczaj nie sprawdzania paczek długo, szczególnie właśnie jak zamawiamy do Helu.
No.
A teraz trzeba sprawdzić, czy, czy działa, czy nie trzeba reklamować.
No i zobaczymy.
Ale chyba działa, nie?
Zaraz zobaczymy. Jak na razie się świeci. Ile bierze?
Zero.
czterysta pięćdziesiąt siedem.
Aha, <laughs> a ja patrzę na zero.
czterysta pięćdziesiąt siedem watów bierze ta kafetierka. Miała brać trzysta. No i oszukali nas na Allegro. No bo miała brać trzysta.
A ile dzień? Aha.
No czterysta pięćdziesiąt pięć.
Potem bierze trzysta może, nie?
Nie wiem. No ale jest taka, taka se fajna.
Też elektryczna. Marek ma bzika na punkcie elektrycznych rzeczy.
Ta. To znaczy, bo wszystko ze słońca, nie? <laughs> A jak ze słońca, no to...
To za darmo.
Znaczy za darmo, no to wszystko kosztuje, nie? Ktoś ci powie, że na pierdoły wydajemy, ale na to zarabiamy. Tum, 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 tum. Wow! Co to jest? Jakiś potworek mały w worku. Taki mały potworek. Dzień dobry. Gdzie jest pies? Gdzie jest pies? Mawka masz? Tak se jeździ ta nasza mawka.
Pogoda nam się skiepściła. Znowu. Tutaj rzadkość, żeby była dobra pogoda. Znaczy padać nie pada w tym roku dużo, ale ogólnie jest zimno i tak pochmurno i tak sobie. Także pijemy kawkę sobie na dworze, żeby nie siedzieć w kamperze. No i, no i do roboty, nie? No bo co? O, i właśnie idzie moja kawa. Chodź kawa. Chodź kawa tutaj, chodź. Widziałaś, jaki autobusik tu stoi fajny?
Ja widziałam wczoraj.
Kamper autobusik. Taki fajowski. Pan sobie zrobił. To jest chyba dla niepełnosprawnych z tyłu drzwiami, ale ogólnie...
Bardzo niski. Tak.
A tu nasz dziadziuś. No. Mówię, że <laughs> to było słońce. Wyszedłem z psem. No i...
Bo, bo Madziu miało wyjść. Jak Madzia <laughs> wychodzi, to zachodzi słońce.
Ale fajnie, patrzę przez okno. O, słońce, dobra, dawaj leżaki, dawaj leżaki. Wychodzimy, wychodzimy. Wyszedłem z psem, wracam do kampera. Porażka. Smacznej kawusi.
Ale taka pogoda jest dobra na handel, tylko nie wiadomo, czy się dzisiaj otworzymy, nie?
Otworzymy się.
Otworzymy się.
Tak, dziś się otworzymy. <laughs> To smacznej kawusi.
Gdzie jest?
No i odnośnie tego pana jeszcze. Taki autobusik ma fajny. I to mówię, jest przerobiony na kampera. Oklejkowany cały. Tylko naszych naklejek tam brak. Fajny.
Możemy się podzielić?
Ciekawe, ciekawe jak on w środku wygląda, no nie będziemy zaczepiać ludzi, żeby... Niektórzy nas tak zaczepiają. A mogę zajrzeć do środka? Nie.
Nie, do naszego kampera nie.
Potykacz Madzi robi furorę na Helu w tym roku. Każdy robi sobie z nim zdjęcie. Bo taki fajny jest. Najczęściej ludzie sobie stają z tej strony, bo to, czego szukasz, jest tutaj. I stają tam i sobie robią pary zdjęcia. No a tak wygląda nasze stoisko w tym roku. I jakby ktoś nie wiedział, jesteśmy przy budynku Fishery naprzeciwko Helskiego Burgera. To tak na przyszłość. Jakby ktoś w przyszłym roku chciał nas odwiedzić, bo z tego co wiemy, będziemy też w przyszłym roku. Więc tak to wygląda.
No i tutaj Magdy deska, którą robiła w tym roku z deseczkami takimi dużymi breloczkowymi, ale wszystkie zeszły. Co do jednej, nie ma nic. Nawet z małych zostały tylko dwie. Także wszystko nam prawie zeszło. Jest dobrze. Nie narzekamy. No i już nasze naklejki wylądowały na tym pięknym autobusiku. Okazało się, że to są nasi widzowie, nie poznałem w pierwszej chwili. Także nasza naklejka Camper Boho Team, kanał ten nowszy, bardziej techniczny. I Madzia Boho wylądowała na im autobusiku. Pozdrawiamy serdecznie naszych znajomych i widzów. Widzimy się co roku, ale nie zajarzyłem, że wy to wy. A my... I tak wygląda pierwszy dzień parady w Helu. Ludzi dosyć dużo. Powoli się zaczyna. Za dużo tego pewnie nie będzie, nie? Ale coś tam zawsze jedzie. A tu nasi widzowie z boku pomagają nam trzymać parasol. Sławek z dziewczyną. Cześć Sławek.
Siema.
Siema. Takich mamy pomocników. <laughs>
Wyręczają cię.
No.
Poznaliśmy całkiem przypadkiem, bo to nasza klientka, panią Magdalenę, która jak zagłębiliśmy się w rozmowę, okazało się, że jest tak samo szurnięta jak i my na punkcie y, zdrowego odżywiania, ziół i tak dalej. Okazało się, że jest dystrybutorką herbatki z grzybków. Teraz wam nie powiem, bo to było kilka dni temu, ona nam to wszystko opowiadała i w ogóle zostawiła nam taką herbatkę. Powiedziała, że możemy sobie zaparzyć tutaj na spokojnie, tylko uprzedziła oczywiście, że jeśli będziemy pić, to będzie miała gorzki smak, co my wiemy, bo y, jak się pije grzybki, to one zawsze są w zasadzie gorzkie, a my pijemy na przykład pniarek brzozowy i w ogóle, także tutaj macie namiary i w ogóle jakbyście chcieli.
Że spokojnie na nas dwoje starczy taka. Tu jest kontakt. A tu fajnie, no tutaj jest kontakt do tej pani, bo ona mieszka za granicą, ale ma też numer polski, jest na fejsie i w ogóle. A tutaj na przykład jest fajnie opisane, o co chodzi z tym. To jest król wszystkich ziół.
Jeżeli chodzi o grzyba. I to jest grzyb z Malezji, z tego co pamiętam. Także działania tutaj takie bardzo fajne, prozdrowotne.
Wspominamy o tym dlatego, że jak tutaj stoimy w Helu, to bardzo dużo widzów przychodzi i okazuje się, że czerpiecie z tego, co my pokazujemy i zaczynacie na przykład zbierać jakieś ziółka i w ogóle, więc może to będzie przydatna informacja dla Was. Bardzo dużo ludzi też przyszło do nas takich, którym, którzy mają wiedzę jeszcze większą niż my i my z kolei się dowiadujemy dużo od Was, także wymieniamy się informacjami i cieszymy się, że coraz większa liczba osób interesuje się taką medycyną niekonwencjonalną.
Także mówię, można się zainteresować nazwą taką, wpisać sobie i poczytać, co to jest.
No i mamy wieczór. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. O, sierpień. Także tak to wygląda z kamery Insta trzysta sześćdziesiąt. Hello? Co tam u Ciebie?
Tu się pracuje się.
Się pracuje. A co tu się robi?
Tu się pracuje.
Co tu się dodaje? Co tu ma być?
Tu się dodaje, no, coś, coś się na Facebooka dodaje.
A, co? Na zbuczka. Mhm.
Mhm. Widzisz? O!
No i myślę, że to będzie takie trzysta sześćdziesiąt.
Nie wiem. No sprawdź właśnie.
No właśnie.
Widzisz? O.
A gdzie na grupę madziową?
No Madzie, Boho.
No dobra, sprawdzę. Ech, powoli się zamykamy, bo to już prawie dwudziesta pierwsza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Próbuję nagrywać nocą, bo już jest prawie że noc, kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt, ale w wersji na jeden obiektyw. Nie wiem, jak będzie to słychać, jak będzie to wyglądać. Myślę, że nie będzie źle. Trochę kamperów na D J się zjechało. I tutaj taki jakiś fajny staruszek. Tu nasi widzowie takim militarnym kamperkiem koło nas stanęli. Pozdrawiamy. Duży jest. Dzisiaj gadaliśmy na stoisku. No fajny. Fajny, fajny, fajny. Jeszcze z przodu go obczaję. Też tak myślałem, żeby przemalować naszego na taki militarny. Ha. No fajny. Kurde. Podoba się. Ładny. Lepszy niż taki biały. No i tutaj taki, o, stoi jakiś taki. Też jakiś malowany. A tutaj nówka sztuka. No i tutaj ten autobusik, o którym mówiłem ostatnio w filmie. Też nasi widzowie, znajomi. Pozdrawiamy.